Czekaj, bo tu muszę ustawić tego, nie wiem, czy będzie widać w ogóle.
O kurwa, Krejzolek będzie robił, no.
Okulary ściągnę. O, niech mi tu zejdzie.
Gdzie jesteście?
Jeden.
O! A dostaliście jakiś
Uwaga, uwaga, uwaga. Może się to uda.
Aha.
Uwaga.
Ta?
Tak.
A co macie?
Ale najpierw wiesz, stajemy i czy możemy wjechać.
No.
A co macie?
Ostatni raz to było. O kurde. O. Dobra, i zrobiłem. Ostatni raz, ostatni raz.
Ja się ukryję w aucie na kurwa.
O, kardisz, że mi, kurde, zajeb.